Dobra, nagram dla was to, co znajduje się poza granicami lasu. Kurde, to chyba już koniec nagrywania lasu. Cholera, za ciemno tu. Schody? Ale, ale nie wiem, czy można tędy chodzić. Jak to? Nie, choroba jasna. To jest chyba teren prywatny. Bo jest tam... Tam coś jest. Łańcuch. Chyba można tylko po tym lesie o tej nazwie chodzić. Dobra, przejdę się tu. Bo to jakieś nowe miejsce. Myślę, że chyba poza granicami lasu można nagrywać. Dobra, się przejdę poza granicą lasu. Jeszcze takich ładnych krajobrazów nie widziałem na terenie Kornwalii. Teraz jestem poza granicą tego lasu, ale tereny trzeba nagrać, tereny trzeba. Lipa trochę z tą ogrodą. Bardzo to przeszkadza podczas nagrywania. Ale na szczęście mam dostatecznie dobrze ustawioną kamerę. Ciekawe, czy się będą czepiać, jak se idę tak i nagrywam. Myślę, że chyba nie, bo nie jestem na prywatnej posiadłości, tylko idę sobie wzdłuż rzeki. Tam chyba camping jest. Nie wiem, moi drodzy, muszę zaraz wracać do domu, bo zanim wrócę się do domu, to też nie wiadomo, która godzina będzie, ale na szczęście las jest, dalej ciągnie się, ale już nie ma granicy tego lasu, po którym powinienem chodzić, ale pójdę kawałek dalej do obozowiska, zobaczyć, jak tam jest. Wow, nic dziwnego, że ludzie tu biwakują. Nie wiem, można takie miejsca nagrywać, czy nie? Będę może cicho, żeby nie było przypału. A tam, czekajcie, bo nie wiem, może tam... Nie chcę się dalej, moi drodzy, iść. Będę się wracał. Watergate. Watergate. Camping. Tutaj widok na tą rzekę morską. To jest słona woda. A to się z tym łączy.
Dobra, nie będę się tu zatrzymywał, wracam się. Nie chcę się, moi drodzy, iść, bo naprawdę duży hektar z buta pokonałem. Naprawdę dla was nagrałem fest kawałek. Sądziłem, że dłużej będę szedł przez te lasy. Ale tak jestem pozytywnie zaskoczony tymi lasami. Ale tu cicho. Szkoda, że nie przyjechałem tu o godzinie czwartej. Na szczęście GoPro... Kurde, czemu to mi tak nagrywa? Tak jakby od wewnątrz obiektyw zaparował. Nie da się tego szkła, nie da się tego ściągnąć z, ob z obiektywu tego wbudowanego szkła, filtr, tego filtra. No nie wiem, zabrudzone, sorry, wybaczcie mi. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje. No nie, no jak mnie to denerwuje. Ale tu cicho. Wracam się do lasu Kilminorth i wracam się i może obadam te schody, które są przy tej tabliczce informacyjnej. Niestety tutaj już jest najprawdopodobniej las w tej części w rękach prywatnych. Ale fajna miejscówka, bardzo się cieszę. Zastanawiam się, co jest na drugiej stronie. Myślałem, że można iść na drugą stronę, bo po drugiej stronie też są jakieś lasy. Jeszcze czeka mnie powrót do domu. Ma, mam nadzieję, że jak będziecie oglądać wideo, to wam nie będzie przeszkadzało, że jest nieco trochę za ciemno. Tu teraz tak fajnie światło dostaje się. Tutaj rzeka. Nie wiem, zmęczyłem się trochę, moi drodzy. Dużo dzisiaj z buta przeszedłem. Abyście mieli co oglądać. Stare, piękne domy. Będę cicho, żeby nie było przypału. Cicho się zachowuję, żeby nikogo nie denerwować. Nagrywam. O, łabędzie jest, udało się. Przechwyciłem łabędzie.
Jakie ładne. Czekajcie, bo to jest mielizna. Mam nadzieję, że się nie utopię tu. Nie wiem, o tym jeszcze można śmiało chodzić. O kurde, jakie agresywne. Serio? Jesteście takie agresywne? Nic wam nie zrobię, spoko. Nic wam nie zrobię, chciałem was nagrać. Ojej, jakie agresywne. Wyluzuj. Wyluzuj, chciałem cię nagrać, no. Chciałem mieć ładną pamiątkę.